Jezus Chrystus, przesłanie pokoju. Czy czasami świat wydaje się zbyt chaotyczny, a twoje serce pełne niepokoju? Jezus Chrystus ofiarowuje nam najpiękniejszy dar pokój, który góruje ponad wszelkim zrozumieniem. Wsłuchaj się w Jego słowa i odnajdź ukojenie, którego wszyscy potrzebujemy. Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Tymi słowami Jezus przypomina, że prawdziwy spokój pochodzi od Boga, nie od świata. Jego miłość może wypełnić twoje serce ciepłem, nawet w najtrudniejszych chwilach. Przyjmij to przesłanie i uwierz, że Jego pokój jest dla ciebie dostępny. Jezus zaprasza nas, byśmy zaufali Jego prowadzeniu. W chwilach trudności, gdy zagubienie wydaje się nieuniknione, Jego pokój jest jak światło w ciemnościach. Przybliż się do Niego, otwórz serce i pozwól, aby Jego miłość odmieniła twoje życie. Nie musisz sam zmagać się z niepokojem. Przyjdź, podziel się swoimi troskami i spotkaj Boga, który przemienia serca. Odkryj spokój, który pochodzi z wiary i wspólnoty. Już dziś zapraszamy Cię na nasze nabożeństwo. Razem znajdźmy ukojenie w Jezusie Chrystusie.